Na warszawskich Targach Książki spotkaliśmy panią Grażynę Strumiłło-Miłosz. Pani Grażyna, jest pani niewątpliwie człowiekiem renesansu, bo pisarka to za mało pani powiedzieć, bo wymieńmy zawody. Dziennikarka, podróżniczka,
Tak. Duża byłam.
tłumaczka,
Tak, bardzo dużo sztuk tłumaczyłam, bardzo dużo. Teatrów.
pisarka niewątpliwie też przede wszystkim pisarka dziecięca, tak?
Dziecięca i również reportaże.
Chyba też książka kucharska jest.
A nie jedna, dwie, tak. Właściwie trzy.
Hmm? A dlaczego na wschód panią ciągnęło? Bo, bo to tam ta fascynacja Gruzją, prawda, Zakaukaziem chyba.
Proszę pana, tak, przymusowo była kiedyś, ale to na północ, bo byłam wywieziona.
No tak, ale to nie do Gruzji.
Ale tam, ale mnie fascynowała zawsze właśnie yy, Kaukaz fascynował i Azja.
Mhm.
I poza tym kuchnie, cudowne, cudowne kuchnie.
Mhm. A jeżeli ten Kaukaz, to, to która część? Ta Gruzja jednak? Czy, czy Armenia, Azerbejdżan, co?
Yy, proszę pana, ja dużo pisałam o Polakach wywiezionych na Kaukaz. A co za tym była to Gruzja, Kaukaz Północny.
Mhm.
I z moim mężem, świętej pamięci Andrzejem z tym Miłoszem, bardzo dużo podróżowaliśmy.
Miłoszem.
I zjechaliśmy Kaukaz wzdłuż i wszerz. A poza tym przyroda wspaniała.
No właśnie, wspomniała pani o mężu. Nie da się uciec od nazwiska Miłosz, które, no, co jest bardziej fatum, czy bardziej darem?
No chyba darem, darem.
Czyli nie, nie przeraża panią to, że dużo osób patrzy na panią z perspektywy tego nazwiska, mimo że sama ma pani ogromny dorobek.
Ale wie pan, ale no najważniejszy to jest dorobek mojego szwagra. <laughs> Ale tutaj bym chciała powiedzieć jeszcze o, o Andrzeju, o moim mężu. On, on również pisał. On, on był wspaniałym dziennikarzem, wspaniałym reporterem. No ale tak, ale był no, najwspanialszym filmowcem.
No wspólnie część książek, prawda? Dobrze, a zejdźmy trochę z, z, z tematu. A co pani sama czyta dzisiaj? Co dzisiaj panią gnębi? Po co pani chce sięgnąć?
Proszę pana, ja jak zwykle literatura faktu. Jest to dla mnie bardzo, bardzo, bardzo bliska sercu.